Witam w kolejnym odcinku KLOCNews, czyli tygodniowa garść informacji ze świata gier, YouTube'a, memów i kociej kuwety. Co tu się czasami odwala w tym internecie, to czasami ja pier papier, ręce mi odpadają. Zaczynamy trochę od przerażającego newsa i pytania, które muszę zadać po tym, jak YouTube zaproponował mi do obejrzenia filmik jednego ze znanych YouTuberów. Mowa o tej miniaturce, a pytanie brzmi, czy Palion zaczyna seksualizować dzieci? Widzicie to? To jest Palion. Eh, nie, nie mogę znaleźć żadnego normalnego obrazka. Chłop nagrywa głównie dla dzieciaków między siedem a jedenaście lat, co nie? Minecraft, klocki i te sprawy. No chyba nikt mi nie powie, że te miniaturki i jego content są dla dorosłej widowni. Ba, jego kanał Palion Games mający prawie półtorej miliona subów z miniaturek to raczej celuje w widzów w wiek pięć do ośmiu lat, a tu jebudu. Na miniaturze, o ja pier papier. Co to jest? Sześciopak na skinie? Serio? Chłop pręży piksele? Przecież my jesteśmy z klocków. To jakby Creeperowi cycki dorysować i udawać, że to Pamela Anderson. Czy to jest normalne? Film o więzieniu z policjantkami, a na obrazku typ bez koszulki z bicepsem jak bochen chleba z Biedronki. Dla widowni lat siedem? A w filmie policjantki w miniówkach.
I, c-
Mam tego urwiska.
I co ja, co ja takiego zrobiłem?
Palion. Witaj. Odmówiłeś Asi randkę.
Aha, i to jest te, te przekroczenie, tak?
Nie, nie.
A, tak? Tak? O moim
Tak.
Mhm.
wyroku? Nie no.
A na pewno będziesz tutaj siedział za skradnięcie mojego serca.
Aha, dobre żarty!
Do środka i od minut nie zagadywać.
Dobre żarty.
Ciągle jakieś zaczepki, dwuznaczne teksty. Od trzech miesięcy jest tego coraz więcej. To jakaś niby niewinna gra w butelkę.
Ale, ale moi drodzy, patrzcie, kogo mam za sobą! Jest to Wiktoria. Dzień dobry, Wiktoria. Cześć, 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 moi drodzy. Jest to Wiktoria. No jak wiecie, Wiktoria, hejcia, tak. Wiktoria, moi drodzy, to jest osoba, w której kocha się Leon Jolek. No, lubię cię takim, jakim jesteś.
Tu, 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 stop!
Dobra, stop!
O.
Oh my god.
Pytaj.
No dobra. Czekaj, bo mi się pomylą zaraz książki. Przepowiedz przyszłość każdemu, ale Wiktorii musi być romantyczna. Czemu Wiktoria wszystko ma romantyczne?
Na miniaturkach laski z białymi pończochami. Co to, jakieś fetyszki wchodzą? Na kolejnej znów grubo. Film pod tytułem Dziewczyny zakochały się w moich mięśniach w Minecraft. Na następnym pielęgniarka w szortach i wycałowany palion, a największy buziak w okolicach brzucha. What the f... Czy to już podchodzi pod jakieś dziwne rejony, czy po prostu komuś się zaczyna odklejać tapeta w pokoju? Bo jak dla mnie to wygląda, jakby ktoś pomylił Minecrafta z Tinderem. Nie no, szanuję hustle i wiecie, wyświetlenia muszą się zgadzać, no ale kurde. Czekam, aż nagra zostałem zamknięty w obsydianie z modelkami z Instagrama. Albo zwiedzam willę Playboya. A wy co myślicie? Dajcie znać w komciach, tylko bez spiny, bo Tofik płacze, że mu się marker zmywa.
No dobra, zmiana tematu, bo mi zaraz pikawa strzeli. Wracając na ziemię, w okolice normalności Minecrafta, newsy z aktualizacji. Pojawił się nowy Game Drop z nowymi zwierzętami. No nie takie nowe, ale odświeżone te małe, nie? No i Game Drop Minecraft, Game Drop! Po polsku się tego nie tłumaczy, a na pewno nie kropel, what the f... No ale dobra, zobaczcie sami. Koniec tych słodkości, wracamy do twardych tematów. Nie minęło dziesięć dni nowego roku, a już w sieci pojawił się nowy trend. W sumie to nie wiem, czy to nowy trend, czy kolejna tempa dzida po prostu wrzuciła coś świeżego i inne tępe dzidy muszą robić to samo. Tak zazwyczaj działa mechanizm. No ale nie obrażając nikogo, zobaczmy, o co biega.
Uuu, uuu, not good. Smakuje jak lekarstwo. Propaganda, której uległam. Cukierek dla koni. Trochę mnie zdziwiło, że człowiek to może jeść. Mam duże oczekiwania. To smakuje jak te zegarki. Pycha. Dla mnie to jest takie pyszne. dziesięć na dziesięć.
To jest dla koni?
Mega, no.
Nie róbcie tego, please. Chuj wie, co tam w środku jest i miejcie trochę godności. I na koniec temat, którym żyli wszyscy przez ostatnie dwa tygodnie. Może już słyszeliście o tym, że ostatni odcinek Stranger Things miał nie być ostatni. Przynajmniej taką teorię spiskową nakręcili fani. Na forach i Reddicie było takie rozczarowanie ostatnim odcinkiem, że powstała teoria, że ostatni odcinek jest iluzją stworzoną przez Vecnę i że Netflix jeszcze zaskoczy widzów.
W nocy z siódmego na ósmego stycznia Netflix zapłonął i padły serwery. Wszyscy czekali na ostatni prawdziwy odcinek, a tutaj wielka psia dupa. No ale jak to było możliwe, że ten spisek się tak nakręcił? No, Netflix też podgrzewał atmosferę. Na przykład jak wpisaliście na Netflixie frazę fake ending, czyli fałszywe zakończenie, wtedy pokazywał się ostatni odcinek Stranger Things. No i w zasadzie tyle wystarczyło, żeby stworzyć teorię spiskową. A więc drogie dzieci i stare grzyby, trzeba się pożegnać z serialem, ale kto wie, może kiedyś Vecna powróci jako dziadzia i reszta aktorów też. To wszystko na dzisiaj. Pogoda na przyszły tydzień? Dalej w pindu zimno. Także siedźcie w domu, oglądajcie Kloca, dajcie łapkę w górę i subika, no i trzymajcie się do następnego razu.
Yeah, come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Excuse me, Mister Officer. Still love you like that.